Witam was serdecznie, z tej strony Dawid G G pięć i witam was w moim pierwszym pier, no, pierwszym let's playu. Przejdziemy sobie mapkę na y, single playera, y, a twórcą jest Hy, y, Hyps, Hypskiel, jakoś tak. A, dobra, fajne. Ty kurde. To wybuchło. Się trzeba ubrać. Żeby mnie nie zobaczył, co to jest ambewszt. Są te super creepery. Eee. Dalej. <laughs> Co ty teraz zrobić? A tam pewnie coś. Płytki, co tutaj jest? To jakieś dziury. To jest. No ogólnie ta mapa jest y, z creeperami. Nie. Ożeż ty. No te creeper tam jest. Wszystkie żarty, niech się żytko trochę przyładuje. Kit z tym. A. Creeper specjalnie. A, czyli za to można sobie coś kupić, okej. Okay. Replay. Moment, płytki. O. Won! Zamarnujemy tutaj. A.
A już można iść dalej. Ha! Jakiś creeper. Ty, z prędkością. Miksturką prędkość ciekawe. Nic tutaj nie ma. O, następny. Co to było? A, mało życia. Tak, mam dwadzieścia osiem proszku. Co z tym zrobić? Co pan handluje? Żelazna zbroja. Wow. A, e, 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 e. Pan podziękuje, a pan czym? O, diamentowy. E, wezmę ten temat. Odrzut. A pan czym handluje? Bełsztyki sobie wezmę. Dobra, mam dziewięć bełsztyków. Złote. Wow. A, coś mi można wybrać. Wow. Czemu tak dobrze musi dać? Aha. A, jest przysypany. Nie ma, nie ma. Idziemy dalej. Jaki fajny mechanizm. Replay. Ech. A! Prędkością! A! Ile tego jest? Łożesz ty. A jeszcze lecą!
Na hardcora! Dobra, zobaczmy, dwadzieścia osiem. <laughs> Skrzynka, zobaczmy, co w niej jest. <laughs> E, do kupienia. A co tutaj jest? Znowu buty. Eee. Ty, czym się wydaje, że ja już tu byłem? Czekaj, to u ciebie to jest leczenia. To jest regeneracji. Sądzę, że czas wziąć dwie. Leczenia dwa. O. A, gdzie to jest? Gdzie to jest? Eee, ściana. Byłem ciekawy. Klatki. O, super creepery! Będzie jabłka! Gdzie? <laughs> Co jest? Nawet. Głupi program. Yeah, zabiłem dziady. No nie mówcie, że tam mam skoczyć. Jest tam woda i jest tam woda. No hardcora! Tam coś jest, nie. Brudna woda. Uff. A to co, kopalnie jakieś? Hmm. Uuu. Można zbierać, nie wiedziałem. Nie, tylko to można zbierać. Ale je odrzuciło.
Idziemy sobie sztyka. No, idziemy dalej. Łożysz ty. O ile tego jest? Ja się zaraz zabiję. A, nie nadążam. Nie, nie musisz od początku mam. A, ale fajne. Włożysz ty! No żeż. Replaya walą, powiadają. Ja to się nie, ja tak nie przejdę to. Myślę, że powiedzcie, że te creepery resetują się od zera. No, że szlak mnie trafi. Zrobię to metodą powybuchowemu. <laughs> Wybuchacz. Sądziłem, że to jest dobra metoda. Ja sobie poskakam. Regeneracji. Szklana butelka? A, ja nie żyję. A, bawimy miksturkami. Ała. Danagi. Oj. No ile razy można zginąć? Wiem, że creepery, że ogórki to czyste zło, creepery takie zielone, ogórkowate kiszonki, ale że aż tyle razy.
Otworzyło się, jest. Znaczy, że to jest koniec ich. A, pozbieramy. No. Nie! Już jak przegrałem, nawet nie zdążyć. Jak się na mnie nastawiają. Czas zebrać śmieci. Co z nich wypadło, to się może na coś wymieni później. A, tu mam biec. A, one są pewnie pod tym i się zapalają. No ja to jest koniec mapy. Ty. Wow, ale fajny obraz. Zrobił ładniejszy. Nie. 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 Muszę być. Zobaczymy, co tutaj pisze. Thanks for play Creeper Dungeon, a small map to Creeper Hipsels. A, no, autor tej mapki dziękuję za przejście tego Creeper Dungledon, Dumbledon, czy jak to się nazywa? Mała mapka Hyplexa. pięćdziesiąt tysięcy subskrybów. Aha. Zobaczymy, co jest. Nic. Nic. Ja chcę wyjść! Weź, ja chcę żyć tutaj, kurde. Ale fajny obraz. Zobaczymy, jak to wygląda. Jak to tylko tak klocek? No nie. Tylko tyle. Myślałem, że to będzie jakieś więcej, bardziej ekscytujące. Krótka, fajna mapka. To link do niej znajdziecie w opisie, jeśli będziecie chcieli zagrać. Dziękuję za oglądanie.